Coraz więcej osób w naszym kraju podejmuje różnego rodzaju aktywności w tzw. trzecim sektorze. Jedną z form prowadzenia takiej aktywności jest stowarzyszenie. Polskie prawo przewiduje dwa rodzaje stowarzyszeń: stowarzyszenie zwykłe i stowarzyszenie rejestrowe. Ta publikacja dotyczy stowarzyszenia rejestrowego, a w szczególności jego statutu. Czym w ogóle jest stowarzyszenie rejestrowe i czym się ono charakteryzuje? Stowarzyszenie rejestrowe to takie stowarzyszenie, które posiada sformalizowaną strukturę organizacyjną oraz posiada prawo występowania w obrocie prawnym, np. poprzez zawieranie umów lub zatrudnianie pracowników. Jedną z najważniejszych różnic między stowarzyszeniem zwykłym a rejestrowym jest w przypadku tego drugiego obowiązek jego wpisu do Krajowego Rejestru Sądowego, a wraz z nim uzyskanie osobowości prawnej. Istotna różnica dotyczy także ilości członków niezbędnych do jego powołania. Stowarzyszenie zwykłe musi mieć ich co najmniej 3, rejestrowe zaś 7. Statut jest dokumentem prawnym, który określa strukturę organizacyjną naszego stowarzyszenia oraz procedury wewnętrzne. Statut stowarzyszenia musi zawierać pewne kluczowe elementy. W przypadku braku choćby jednego z nich, sąd rejestrowy odmówi wpisu naszego stowarzyszenia do Krajowego Rejestru Sądowego. Procedura rejestracji będzie się przedłużać, a my będziemy musieli na nowo przygotować szereg dokumentów. W statucie bezwzględnie muszą się znaleźć następujące postanowienia. Przede wszystkim nazwa organizacji. Co istotne, nazwa stowarzyszenia musi je w sposób dostateczny odróżniać od innych organizacji czy instytucji, a także musi zawierać samo słowo stowarzyszenie, np. Stowarzyszenie Cztery Pory Roku. Konieczne jest, aby w statucie stowarzyszenia znalazła się siedziba i teren jego działania. Pamiętajmy, że siedzibą, zgodnie z kodeksem cywilnym, jest miejscowość, w której swoją siedzibę ma organ zarządzający. Będzie to zatem miasto lub wieś. Nie trzeba podawać konkretnego adresu. Takie rozwiązanie jest niepraktyczne, bo jego zmiana będzie wymagała zmiany samego statutu, a to może być utrudnione. Terenem działania może być na przykład terytorium naszego kraju lub określone województwo. Jednym z najbardziej istotnych elementów statutu jest wskazanie celów, jakie stowarzyszenie chce osiągnąć i sposobów ich realizacji. Cele i sposoby ich realizacji będą bowiem wyznaczać kierunek i obszar działania naszej organizacji. Cele powinny być społecznie lub gospodarczo użyteczne.
Pomocnym w ich określeniu może być katalog ujęty w artykule 4 ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie. Katalog ten wymienia aż 33 sfery działań publicznych, które mogą stanowić wskazówkę przy formułowaniu naszych celów statutowych. W statucie muszą się znaleźć informacje o osobach tworzących organizację, czyli o członkach stowarzyszenia. Statut musi określać w szczególności sposób nabycia członkostwa i przyczyny jego utraty, a także prawa i obowiązki członka, np. obowiązek opłacania składek członkowskich. Statut musi zawierać informacje o władzach stowarzyszenia. Oznacza to obowiązek wskazania organów, sposobu wyboru ich członków, kompetencji oraz trybu pracy. Obowiązkowymi organami stowarzyszenia rejestrowego są walne zgromadzenie członków, zarząd i organ nadzoru, np. komisja rewizyjna lub rada stowarzyszenia. Ten punkt jest bardzo ważny i należy zwrócić na niego szczególną uwagę. Prawidłowe rozdzielenie kompetencji organów ułatwia pracę stowarzyszenia i ogranicza nieporozumienia i ewentualne spory na tym tle. Jeśli przewidujemy, że członkowie zarządu będą mogli pobierać wynagrodzenie za czynności wykonywane w związku z pełnioną funkcją, to taka możliwość powinna być określona w statucie. Sam statut może szczegółowo określać wysokość wynagrodzenia i krąg osób uprawnionych. Można jednak zastrzec, że powyższe kwestie będą ustalane np. w uchwale zebrania członków lub rady stowarzyszenia. Następnym elementem, który musi znaleźć się w statucie, jest określenie sposobu podejmowania decyzji przez organy stowarzyszenia. Chodzi tu o procedurę, jaką należy spełnić, aby uchwały były skutecznie podejmowane. Przykładowym zapisem może być, że na przykład zarząd stowarzyszenia podejmuje uchwały zwykłą większością głosów w obecności co najmniej połowy jego składu. Statut stowarzyszenia rejestrowego powinien wymieniać źródła majątku stowarzyszenia. Są to informacje o tym, skąd stowarzyszenie będzie miało pieniądze na działalność. Będą to na przykład składki członkowskie, darowizny, dotacje, dochody z prowadzonej działalności gospodarczej. Bardzo ważnym jest określenie sposobu reprezentowania stowarzyszenia na zewnątrz. Jest to nic innego jak wskazanie, czy naszą organizację może reprezentować każdy członek zarządu samodzielnie, czy może dwóch członków działających łącznie, czy też może na przykład prezes zarządu działający łącznie z innym członkiem zarządu. Określenie sposobu reprezentacji zależy w dużej mierze od wzajemnego zaufania. Duża swoboda w tym zakresie, jak na przykład w przypadku jednoosobowej reprezentacji, wymaga dużego zaufania, bowiem każdy z członków zarządu będzie miał prawo zaciągania zobowiązań bez jakichkolwiek ograniczeń. Kolejnym bardzo ważnym elementem statutu jest określenie zasad wprowadzania zmian w statucie.
Tutaj trzeba pamiętać, że dotykamy materii naszego fundamentalnego dokumentu, takiej naszej wewnętrznej konstytucji. Tryb zmian w tym zakresie powinien być nieco bardziej rygorystyczny niż w przypadku podejmowania zwykłych decyzji. Przykładowo, statut może określać, że można dokonać w nim zmian poprzez podjęcie uchwały przez walne zgromadzenie członków większością 2/3 głosów w obecności co najmniej połowy członków stowarzyszenia. Na koniec należy określić sposób rozwiązania się stowarzyszenia. Innymi słowy, należy przewidzieć, jak postępować w sytuacji, kiedy chcemy zakończyć byt naszej organizacji i ją zlikwidować. Ta czynność, podobnie jak przy zmianie statutu, powinna być nieco bardziej rygorystycznie unormowana, na przykład poprzez podjęcie jednomyślnej uchwały Rady Stowarzyszenia. Wszystkie te wyżej wymienione postanowienia muszą bezwzględnie się znaleźć w treści każdego statutu stowarzyszenia rejestrowego. Wymagają tego przepisy ustawy Prawo o stowarzyszeniach. Kończąc, warto zwrócić uwagę, że przepisy te ustalają jedynie minimalną treść statutów. Tym samym umożliwiają one zawarcie w treści statutu także innych zagadnień, które członkowie stowarzyszenia uznają za istotne. Może to być na przykład wprowadzenie legitymacji członkowskiej, odznaki stowarzyszenia czy określonego stroju organizacyjnego jego członków albo osób pełniących określone funkcje w jego organach i tym podobne. To od nas zależy, jak bardzo złożony będzie nasz statut. Pamiętać jednak należy, że w praktyce powinien on umożliwiać sprawne działanie organizacji przy dokładnym rozdziale kompetencji wszystkich organów. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie oraz polubienia fanpage'a na Facebooku. Do zobaczenia!